On, e, a on mi to promował na Omegle, normalnie z ludźmi na Omegle <laughs> siedział i moje nuty podsyłał, nie? Ale to dużo wtedy nabiło dosyć, bo ja na początku też na Omegle album Street promowałem, bo Przemek ogólnie swoje nuty promował na Omegle, nie? Na Ome T V promował swoje nuty i <clears throat> Szybki go właściwie na Ome poznał, nie? I yy, Szybki go na Ome poznał, jak z Fifim siedzieli na Ome u Fifiego. <clears throat> Yy, I Przemek mu tam swój numer pokazał, nie? I Szybki, i Szybki na następny dzień, bo mnie wtedy nie było z nimi, Szybki na następny dzień mi mówi: ty, stary, obczaj tego gościa, obczaj tego gościa, takiego gościa odkryliśmy normalnie na Ome z Fifim, nie? Ja mówię, Przemek Speed pokazuje mi Witkac, nie? A on, wiesz, siedzi, <laughs> nagranie, kamera nieruchomo, nie? On se tylko wapuje i kółka robi z dymu, pod manufakturą w Łodzi siedzi i nawija. Dziś, yy, kiedy... Dziś kupuję ciuchy w Witkacu, kiedy byłem na tym jebanym kacu, bo piłem pod monopolem, ale se na to już nie pozwolę, bo się zmieniłem, teraz jestem lepszy, kiedyś byłem wczorajszy, dziś jestem dzisiejszy, nie? Ja mówię, kurwa, ale koks, nie? Ja mówię, kurwa, muszę nagrać z nim numer, nie? I napisałem do niego koleś dziesięć koła, dziesięć koła tych obserwujących, najwidoczniej obserwujących też na Omegle nabijał, nie? Mm. dziesięć koła obserwujących, mówię, kurwa, jak on mi odpisze, ja mam kurwa osiemset, nie? Mówię, czy on mi odpisze, czy nie, nie? I tak napisałem do niego, pięć minut on mi kurwa odpisuje, bo ja się go zapytałem, czy numer chce nagrać, nie? On mi odpisuje tak. <laughs> On mówi spoko, nie? Zaczęliśmy bitu szukać kilka dni i był numer sklejony, nie? I skleiliśmy właśnie wtedy offline bar, nie? Ja e, sorry, bo wcześniej powiedziałem, że Blanta wtedy na tym e, wizualizerze paliłem. Nie. E, ja na tym wizualizerze paliłem po prostu fajkę se rozwaliłem, nie? I, i bletki miałem. To w bletkę tytoń wsadziłem, zwinąłem filterek, nie? I, i, i zrobiłem po prostu takiego yy, tego, zawijasa, nie? Yy, I kurwa to paliłem na wizualizerze. Ogólnie z Przemkiem to mocne ten, w ogóle to było tak, że ja się z Przemkiem, bo Przemek jest, mieszka w Aleksandrowie Łódzkim, a ja go wyczaiłem, Szybki mi go pokazał chyba jakoś tydzień albo dwa tygodnie po tym, jak ja wróciłem od znajomych z <laughs> Aleksandrowa Łódzkiego, więc kurwa. To jest w ogóle jakiś przypadek straszny, nie? Chciałem się z nim spotkać, ja wiem, gdzie on mieszka, ale kurde, no on się do mnie nie odzywa, ale kiedyś mu zrobię taką niespodziankę, że po prostu zadzwonię do niego i mu wjazd na chatę zrobię i się zapytam, czy chce wyjść, spalić szluga, albo kurwa zrobić test jedzenia z Pola Marketa.